Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony SzparuMen. Partię z aktualnym mistrzem Polski w szachach klasycznych, Bartoszem Soćko, rozpocząłem od posunięcia rzecz jasna E cztery, na które pan Bartosz, arcymistrz, zdecydował odpowiedzieć się posunięciem C sześć, co jak dobrze wiemy, jeżeli oglądacie moje streamy, moje nagrania, no raczej nie przepadam za tym posunięciem. Obrona Caro-Kann nie jest mile widziana w moim przypadku na szachownicy. No ale mówię, dobra, biorę głęboko, głęboki oddech i lecimy dalej. D cztery, D pięć i teraz sobie myślę tak, z panem Bartoszem już miałem okazję kilkukrotnie grać ten wariant Caro-Kanna. E, do tej pory najczęściej biłem na D pięć, co prowadziło do bardziej strategicznych rozwiązań. Dlatego stwierdziłem, że tutaj puszczę kierownicę od samego początku i przepchnę pionka, prowadząc nas tym samym do wariantu właśnie przepychanego, który jest uważany za jeden z najostrzejszych wyborów i takich najbardziej krytycznych. Tutaj oczywiście wiemy, że czarne najczęściej decydują się na wprowadzenie gońca na pole F pięć, natomiast pan Bartosz zdecydował się na podejście troszkę inne, równie często spotykane, mianowicie posunięcie C pięć i jest to ruch, który dla osoby, która po raz pierwszy widzi ten wariant, może się wydawać troszkę dziwny, ponieważ czarne po raz drugi decydują się na posunięcie pionkiem. E, tak naprawdę w trzy ruchy dwukrotnie mm, tracą tempo na ruch pionkiem. O co tutaj chodzi? Idea polega na tym, że mm, po prostu my jako białe zdecydowaliśmy się na przepchnięcie pionka, a jak dobrze wiemy, pionkiem do tyłu się nie można mm, cofnąć, dlatego my teraz, e, jeżeli zbijemy tego pionka, co miało miejsce w partii, będziemy borykali się ze słabością pionka E pięć i czarne często już po biciu na C pięć grają skoczkiem na C sześć, tak właśnie, żeby na przykład po skoczek F trzy związać gońcem i tutaj są problemy właśnie natury takiej, że ten pionek na E pięć jest faktycznie takim przyjemnym punktem ataku dla przeciwnika. Natomiast tutaj pan Bartosz Soćko zdecydował się na zagranie E sześć i to też pokazuje jego zamiłowanie do obrony francuskiej, ponieważ jak popatrzymy, no to dobrowolnie arcymistrz daje sobie zamknąć tego białopolowego gońca, natomiast w zamian za to uda mu się prawdopodobnie odbić pionka C pięć w najbliższym czasie. Ja, rozumiejąc to, nawet nie próbowałem go bronić. Jest możliwość tutaj zagrania gońcem na E trzy, natomiast czarne i tak grają skoczek D siedem i popatrzcie, że oba pionki jednocześnie są pod biciem. Mogę zagrać gońcem na B pięć, ale to się prosi o jakieś kłopoty natury taktycznej, przykładowo hetman A pięć, pozycja nie należy do najprostszych, dlatego ja zdecydowałem się zagrać takie profilaktyczne posunięcie A trzy, rozumiejąc, iż arcymistrz i tak będzie chciał postawić gońca na polu C pięć, co nastąpiło w tym momencie. I tutaj, zanim jeszcze wprowadzę skoczka na F trzy, właśnie celowo chciałem zaczekać na to, aż goniec opuści pole F osiem i teraz pole G siedem się osłabiło, dokładnie pionek G siedem się osłabił. E, no i pomyślicie, kurczę, jak to mam wykorzystać? Powiem wam szczerze, bardzo prosto. Pakujemy hetmana na pole G cztery. No i teraz popatrzymy sobie na tą pozycję i co się do tej pory udało osiągnąć białym?
Białym udało się wyjść pionkiem na E pięć, który jest słaby, wyjść pionkiem bandowym, który mm, raczej nie wpływa jakoś bardzo na naszą pozycję, i wyjść hetmanem, którym wiemy, że nie powinniśmy wychodzić, jeżeli nie ma zbyt dużej potrzeby. Także ten wariant ogólnie nie należy do najprostszych, żeby te wszystkie klocki dobrze poukładać na szachownicy, trzeba posiadać pewną wprawę i doświadczenie, tym bardziej, że pan Bartosz zagrał najdokładniejsze posunięcie skoczek E siedem. Eee, wydaje się to być podstawką pionka, natomiast oczywiście Raczej, raczej wolimy tego pionka nie brać z takiego prostego względu, że czarne mają bardzo dużą rekompensatę. Okej, tu są aż dwa pionki, komputer mówi, że to jest równa pozycja. No właśnie, ale jeżeli my mamy przewagę dwóch pionków, a komputer mówi, że to jest równa, to oznacza, że inicjatywa i rekompensata, którą rywal posiada, jest naprawdę przekonywująca i ta ilość figur w pozycji robi naprawdę, no, na mnie osobiście bardzo duże wrażenie. Dlatego stwierdziłem, że w tej pozycji zagram posunięcie B cztery, tak żeby tego gońca panu Bartoszowi zepchnąć, tym bardziej, że często hetman wkracza na pole B sześć, także stwierdziłem, że po goniec B sześć już tego kłopotu mieć nie będę i teraz na spokojnie nadrabiam zaległości w rozwoju. Ósme posunięcie czarnych było dla mnie, szczerze powiedziawszy, bardzo dużą niespodzianką. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się tutaj dwóch posunięć, albo krótkiej roszady, albo skoczkiem na G sześć, tak żeby właśnie bronić pionka z G siedem, co ma jak najbardziej dużo sensu. No, szczerze powiedziawszy, po prostu wydawało mi się, że roszada zostanie zagrana od ręki. A tutaj o dziwo pan Bartosz Soćko wpadł w dość długi namysł, jak na tę fazę debiutu, mm, i zdecydował się na posunięcie król F osiem. I szczerze powiedziawszy, ja mm, byłem zszokowany tym posunięciem, to znaczy nie za bardzo kumałem różnicę, dlaczego nie krótka roszada, co się nie podobało panu Bartoszowi po krótkiej roszadzie. Nie spytałem go o to po partii, mm, natomiast... Yy, Natomiast no, nie rozumiem do dzisiaj. Pogoniec H sześć oczywiście jest, moi drodzy, skoczek G sześć, także tutaj nie ma mowy o jakichś matach. Yy, także naprawdę jest to dla mnie dość duże, dość duże zaskoczenie. Mm, natomiast ja odczuwałem generalnie taki stres. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, że będę grał z panem Bartoszem w pierwszej partii. E, po prostu do-, dowiedziałem się tego, jak e, zobaczyłem, że siedzi na wprost szachownicy, do której mam siąść. Także nie byłem przygotowany na te wszystkie możliwości. Ale szczerze powiedziawszy, jak patrzę na Królew osiem, mówię, okej, w to mi graj. Takich ruchów, takich ruchów to mogę nie widzieć. Jeżeli takie ruchy są przeoczane przeze mnie, to nie jest jeszcze ze mną tak źle. Tym bardziej, że pan Bartosz zagrał tutaj H sześć i komputer uważa, że to jest tylko plus pół, ale ja nie za bardzo kumam jakby dalszą perspektywę mm, planu gry czarnych. Ta wieża na H osiem? Nie rozumiem, nie rozumiem. Zagrałem goniec na B dwa, fajnie nadrabiam rozwój figur, goniec wje-, gońce wjechały na odpowiednie przekątne, skoczek na C sześć, skoczek na D dwa, wszystkie lekkie figury w grze, jest wszystko git. Pan Bartosz również wprowadza figury, ale wydawało mi się, że ta przewaga przestrzeni dzięki pionkowi na E pięć, ona musi gwarantować mi pewną przynajmniej małą e, przewagę, mm, taką przewagę obiektywną po prostu. E, Pan Bartosz zagrał skoczkiem na F pięć. E, Planem prawdopodobnie w najbliższej przyszłości będzie rozegranie się pionkami na skrzydle królewskim, ponieważ no właśnie to jest e, takie dość nieprzyjemne e, wykorzystanie mojej pasywnej, może nie pasywnej, ale takiej e, ambitnej wręcz e, pozycji hetmana. Ponieważ popatrzcie, że w przyszłości ten hetman ma bardzo mało pól do odwrotu. Okazuje się, że tutaj wszystkie pola są odebrane. Pole F cztery będzie odebrane przez pionka. Po H pięć, jeżeli będę musiał odejść na H trzy, to G cztery i mój, mój hetman dostanie mata, także e, tego wolę uniknąć. Zagrałem C cztery. Teraz na szczęście po H pięć mam cały czas hetman F cztery i po G pięć to się wszystko pięknie broni. E, Ale trzeba było naprawdę zachować bardzo, bardzo dużą e, czujność. Pan Bartosz zagrał skoczek C siedem, ponieważ groźbą moją było bicie na D pięć. Jeżeli by nastąpiło król G osiem, to bicie, E D i goniec bije F pięć. To jest pozycja z figurą więcej, także pan Bartosz zagrał skoczek C siedem, żeby na C D odbić po prostu skoczkiem. Ja rozumiejąc to, zdecydowałem się przepchnąć pionka, tak żeby tego gońca przeciwnikowi jeszcze bardziej mm, zdezaktywizować. Goniec wrócił na C siedem i tu mi się nie podobał właśnie ten plan związany z G pięć H pięć, dlatego zagrałem H cztery, żeby właśnie w tym planie przeszkodzić i tak naprawdę go zabić w zarodku. Nastąpiło H pięć. Tutaj nie mogę odejść na F cztery, ponieważ koń G sześć jest bardzo nieprzyjemne i okazuje się, że pionek na H cztery spada. E, dlatego zagrałem na H trzy. Okej, rozumiem, że hetman na H trzy zbyt dobrze nie stoi, ale trzeba przyznać, że reszta figur stoi bardzo dobrze, także ten hetman w odpowiednim momencie, jak ten skoczek gdzieś odejdzie, to on tutaj do gry na pewno wróci. Nastąpiło hetman E osiem, rywal ma mniej przestrzeni, także jego planem powinno być wymiana figur. I tutaj oczywiście rozumiałem, że groźbą jest goniec B pięć, dlatego zagrałem wieża E jeden i na goniec B pięć stwierdziłem, że odejdę gońcem na B jeden. Mam przewagę przestrzeni, mam bezpieczniejszego króla, dlatego wolę zostawić jak największą ilość figur na szachownicy, tak aby właśnie w przyszłości tego króla przeciwnikowi atakować. Nastąpiło wieża D osiem z planem D cztery, otworzeniem pozycji, dlatego stwierdziłem, że zagram skoczkiem na B trzy, żeby w tym planie przeciwnikowi przeszkodzić. Nastąpiło B sześć i uważam, że to jest jeden z kluczowych momentów, gdzie nie miałem za bardzo już pomysłu, co robić, bo te figury stoją bardzo dobrze, tylko co dalej, prawda? I zrozumiałem, że moim planem było zagranie skoczkiem na D cztery, tylko problem jest taki, że można zbić na D cztery i chciałem tutaj odbić skoczkiem, tylko problem jest taki, że następuje B C B C i rywal osiąga bardzo przyjemną kontry, przyjemny kontratak na drugim skrzydle, bo nagle otwierają się linie, mój pionek na C pięć już aż taki silny nie jest, jak był przed chwilą. E, zdobycie pary gońców wcale zbyt wiele mnie tutaj nie urządza, bo nagle wisi goniec, wisi pionek, wieże nie są połączone. Także tutaj miałem bardzo trudną decyzję do podjęcia, ale wydaje mi się, że zagrałem bardzo dobrze, ponieważ zbiłem na F pięć, oddałem dobrowolnie parę gońców za to, e, że prawdopodobnie charakter pozycji będzie w najbliższym czasie dość zamknięty, ponieważ po skoczek F pięć tutaj moją ideą właśnie było zagranie skoczek F D cztery, aby nie puścić przeciwnikowi pionka D. Nastąpiły wymiany, z czego byłem względnie zadowolony i goniec C cztery. Dobry ruch ze strony pana Bartosza, Mm, tak żeby tutaj troszkę tego skoczka zaatakować, gdzieś stworzyć pole przekątną dla hetmana. No ale trzeba przyznać, że minęły dwadzieścia dwa posunięcia, a uważałem cały czas, że moja pozycja jest lepsza. Problem pojawił się e, gdzieś w tym momencie, ponieważ zaczęliśmy zjeżdżać mocno z czasem. E, szczerze powiedziawszy, byłem mocno zestresowany, ponieważ dawno nie grałem w turnieju na żywo przy szachownicy i gdzieś ten stresik właśnie, ten brak ogrania zaczął dawać się we znaki. E, natomiast już obaj mieliśmy z panem Bartoszem około dwie minuty na zegarze, także... Także faktycznie działo się, działo się sporo i nie zapowiadało się, że ta partia ma się w najbliższym czasie skończyć, także spodziewałem się, że będziemy grać na niedoczasie. E, to mnie bardzo zdziwiło, bo pan Bartosz zbił na C pięć i po król G osiem po prostu zdobyłem pionka, także tutaj nie, nie, nie wiem za bardzo, co było ideą pana Bartosza, może on chciał po prostu otworzyć pozycję, troszkę, wiecie, poddymić, ale wydawało mi się cały czas, że mam pozycję pod kontrolą. Mm, nastąpiło wieża H sześć, no i ja stwierdziłem, że nie chcę przeciwnikowi dawać tego, tej wieży aktywnej na G sześć, ponieważ w przyszłości jakieś D cztery i w połączeniu z gońcem będzie to bardzo nieprzyjemny duet. Dlatego stwierdziłem, że trzeba zamknąć teraz tę wieżę. Wpakowałem skoczka na pole G pięć, no i teraz trzeba przyznać, że F sześć raczej nie jest możliwe, bo to zawsze będzie skutkowało utratą pionka E sześć. Natomiast to, co puściłem, to jest ruch D cztery. Właśnie z tym planem, o którym wam powiedziałem, przerzuceniem gońca na D pięć i wykorzystaniu siły białopolowego gońca. Ja zagrałem wieża C jeden z planem ataku na, na dwa gońce. Pan Bartosz zagrał hetmanem na B pięć. I tutaj, kurcze pieczone, zagrałem niestety niedokładnie, bo najprostszy... Nie, przepraszam, jeszcze tutaj zagrałem dokładnie, bo zagrałem hetman F trzy, ale po wieża D siedem miałem taką ochotę mm, po prostu zdobyć tego pionka H pięć, tylko problem jest taki, że widziałem, że jest wieża H sześć i nie wiedziałem, gdzie tym hetmanem mam odejść. Okazuje się, że po hetman G cztery ta pozycja jest po prostu wygrana, ponieważ rywal nie może ruszyć pionkiem D, ponieważ wisi goniec, a skoro nie może ruszyć pionkiem D, to okazuje się, że ja mogę go za moment zbić. No i jeżeli zdobędę pionka H, pionka A i pionka D, to ta pozycja po prostu musi być wygrana. Szczerze dziwię się, że komputer podaje tylko plus dwa, bo analizowałem to na innej stronie i pokazywało dużo więcej. E, natomiast ja troszkę się przestraszyłem, nie widziałem tego odejścia hetmanem na G cztery, nie wiedziałem, że teraz D trzy będzie niemożliwe. No po prostu wymsknęło mi się to e, spod kontroli. Zagrałem gońcem na C pięć, tak żeby tutaj przerwać conne- connection pomiędzy gońcem i hetmanem. Natomiast przeoczyłem zupełnie posunięcie D trzy, takie bardzo naturalne, z planem D dwa i te widełki. I już stwierdziłem, że ta pozycja trochę mi się wymyka spod kontroli, ale znalazłem, wydaje mi się, bardzo ciekawą kontr, bardzo ciekawe kontruderzenie, ponieważ zagrałem pionkiem na A cztery. Oczywiście bić nie można, ponieważ wisi goniec, dlatego pan Bartosz musiał znaleźć jedyne rozwiązanie, hetman A sześć. I teraz B pięć, moi drodzy, to jest bardzo dobry ruch, ponieważ po biciu na A cztery, ok, oddałem jednego pionka, Oddałem drugiego pionka, ale za to popatrzcie, że wjeżdżam przeciwnikowi na tyły i wjechałem wieżą na A osiem. I ta pozycja jest naprawdę bardzo, bardzo mm, zła dla czarnych. Ona jest po prostu zła dla czarnych. Cały czas praktycznie czarne muszą się bronić jedynymi posunięciami. Nastąpiło goniec B osiem. No i tutaj, e, no i tutaj dochodzimy do takiego kluczowego momentu, bo no właśnie, bo możecie zastopować film i zastanowić się, co byście zagrali. Powiem szczerze, że ja zagrałem jeden ruch, arcymistrz Jacek Gdański, który stał obok, zagrałby posunięcie inne, a okazuje się, że wygrywa jeszcze inne posunięcie, także ta pozycja jest naprawdę bardzo, bardzo skomplikowana. Zacznijmy od tego może, co zaproponował Jacek Gdański, po czym powiedział, że od razu wygrywam. Powiedział, że po wieża bije D dwa, ta pozycja jest zupełnie wygrana, że od razu kończę. I tu się zgadzam, ponieważ po wieża bije D dwa faktycznie następuje hetman bije F siedem i mat na F osiem. Ale jeszcze czarne posiadają taki trik jak goniec D pięć. Ja tego wszystkiego przy partii nie widziałem, bo miałem trzydzieści sekund, to nie było ciężkie do... to nie było łatwe do znalezienia. E, no i musiałbym oddać jakość i po E D komputer podpowiada, że mogę oddać hetmana w jednym, że maty na ósmej linii będą bardzo, bardzo nieprzyjemne. E, komputer uważa, że goniec D sześć wygrywa w tym momencie, po prostu z ideą taką, że wieża nie może odejść, bo bicie na F siedem. E, tutaj komputer też podpowiada, że jakiś wieża bije G pięć jest możliwe. Nie do końca kumam z jaką ideą, natomiast, e, natomiast tak po prostu komputer podpowiada. Ale z tego co pamiętam, to ta pozycja była wygrana. Po hetman bije B osiem, goniec bije D osiem, goniec D pięć i po H G goniec bije F trzy G F. Zostaje z figurą więcej, aczkolwiek cały czas komputer pokazuje plus jeden, także nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak, tak nisko ocenia tę pozycję. Może dlatego, że te pionki są słabe, no ale jednak e, troszkę podejrzanie, mam wrażenie, ten, ten komputer tą pozycję ocenia. Natomiast ja zagrałem, moi drodzy, w partii posunięcie hetman C sześć. Posunięcie hetman C sześć takie właśnie pod YouTube'a, moi drodzy. Dla was, szczerze powiedziawszy, wykonując ten ruch, pomyślałem o was, że będziecie zadowoleni z takiego posunięcia jak, jak hetman C sześć. Mm, gram hetmanem pod, pod hetmana, pod bicie. Oczywiście bić nie można, ponieważ bije wtedy na B osiem i, i, i kończy się to backrank mate'em. Także, mm, także przeciwnik nie mógł sobie na to pozwolić, ale niestety, moi drodzy, przeoczyłem jedyny ruch, który teraz pozwala przeciwnikowi się obronić, a tym posunięciem jest wieża D osiem, moi drodzy. Wieża D osiem, ponieważ normalnie jak ta wieża odchodziła z pola D siedem, to ja biłem pionka na F siedem, no ale teraz niestety nie mam hetmana na polu F trzy, także przeoczyłem to, niestety musiałem wymienić hetmany, a ta wymiana hetmanów już mocno upraszcza pozycję i po goniec D sześć, goniec C siedem, mm, zdecydowałem się na sekundach przejść do końcówki, w której myślałem, że mamy porówno pionków i ona zakończy się remisem, ale tak policzyłem na szybko pionki i okazało się, że mam pionka mniej. I no, okazuje się, że to nie jest przepyszne leczo jeszcze, Natomiast muszę przyznać, że zagrałem cały czas tą partię, grałem ją naprawdę bardzo dobrze i e, nie mam sobie tak naprawdę nic do zarzucenia. Okazuje się, że nie ma za bardzo jak zrobić przełomu. Wymiana wież zawsze prowadzi do różnobarwnych, gdzie no już na pewno nic mi się złego nie stanie. Po król G sześć wydaje mi się, że bardzo fajny ruch wieża B osiem, tak aby wjechać rywalowi od tyłu na piony i okazuje się, że teraz w taki bardzo ładny sposób po król, po wieża bije G pięć, król G pięć, goniec C siedem, udało mi się odbić wieżę i partia zakończyła się w ten sposób remisem. Bardzo fajna partia z przygodami, wydaje mi się, że jednak stroną, która dominowała przez większość partii, były białe. Szkoda, że nie znalazłem tego posunięcia goniec D sześć, które wygrywało w tym momencie. Wydaje mi się, że po tym posunięciu partia by została przeze mnie zwyciężona. Natomiast jak na to, że dawno nie grałem partii na żywo przy szachownicy, a moim rywalem pierwszym był Bartosz Soćko, który wygrał kilka tygodni temu Mistrzostwa Polski, no to stwierdziłem, że mogę być z takiego obrotu spraw zadowolony i jest to dobry prognostyk przed kolejnymi partiami. Jeżeli chcecie zobaczyć te kolejne partie, koniecznie dajcie o tym znać w komentarzu. E, łapka w górę, bardzo mile widziana, subskrypcja, dzięki za to, że jesteście. Ja się z wami żegnam, bo dość długa analiza z tego wyszła. Do następnego, cześć i czołem, bajo!